Z kuzynem śmiałeś się, że dwa przystojniki jak od fryzjera co dopiero wyszli, kojarzysz może twarz o
Coś może kojarzę, no.
Dobry wieczór, recepcja hotelu B and B Katowice, słucham.
roześmianych oczach.
Halo, dzień dobry. Dodzwoniłem się do hotelu w Katowicach.
Tak.
Proszę pani, ja bym chciał się zapytać, czy jest możliwość e, wynajęcia e, pokoju na trzy dni od, od dwudziestego ósmego do trzydziestego pierwszego marca.
Jak najbardziej.
Ja bym chciał z mamą przyjechać na wczasy do Katowic.
Dwa pojedyncze łóżka.
Podkreślenie elegancik podkreślenie cztery.
Co?
pięć złotych.
Na przykład.
Meduska jakiego modulatora używasz?
Co?
Podać panu cenę pokoju?
Yy, no, wypadałoby podać. Bym sobie zapisał tu na karteczce.
czterysta siedemdziesiąt pięć złotych.
Medusa słuchaj. pięć złotych.
Ile?
Zadzwoń jako facet do salonu masażu, jak będzie gadała Ukrainka, to
Za cały pobyt. czterysta siedemdziesiąt pięć.
Za cały pobyt.
weź ją urób na coraz większe, ale
I co jest tam w cenie?
Tak.
realne kwoty typu pięćset tysięcy za spotkanie i zobaczysz, że to
Samo zakwaterowanie.
Jeszcze raz?
Zakwaterowanie.
Ale tam jest dzicz u was. Ja w ogóle pani nie rozumiem. Ile wyniesie mnie za cały pobyt?
czterysta siedemdziesiąt pięć złotych.
Mhm. I co jest w cenie?
Nocleg.
A jest tam telewizja?
Jest.
Jest telewizja, dobrze.
M I C H U dziewiętnaście dziewięćdziesiąt sześć.
Yy, powie mi pani, czy jest restauracja w hotelu?
dwadzieścia złotych. Zadzwonił na prostytutkę.
Nie, nie mamy restauracji.
O, to nie ma śniadań.
Śniadania tylko są, ale restauracji, takiej typowej restauracji nie ma. Jest tylko bufet śniadaniowy, a właściwie to po, śniadania należy zjeść w pokoju. Tylko sobie odebrać na dole.
Mhm. To, to nikt nie przyniesie do pokoju.
Nie.
Trzeba wstać, wziąć i uciec do pokoju. Ale można nałożyć ile się chce.
Nie, bo są wcześniej przygotowywane porcje. Nie ma bufetu.
Mhm. Czyli co, dostaniemy po talerzyku i koniec.
Dokładnie tak.
Mhm. No dobrze, bo powie mi pani tylko jeszcze, czy za śniadanie trzeba dodatkowo płacić?
Tak, trzydzieści złotych.
Mhm. A jak my chcemy zwierzątko ze sobą przywieźć, to jak to wygląda?
To też trzydzieści złotych.
Za dobę, czy już za cały noc ten pobyt?
Za dobę.
Mhm. Mhm. Mamo, słyszysz? To ile wyniesie nas cały pobyt? Ja mamie teraz powiem tylko.
Liczyć panu ze wszystkim, ze śniadaniami i tak dalej?
Co?
Ze śniadaniami liczyć i ze zwierzakiem też?
Yy, jeszcze raz, że co? Że co śniadanie?
Chce pan, żebym podała panu pełną kwotę?
Tak, pełną kwotę poproszę.
No to samo zakwaterowanie czterysta siedemdziesiąt pięć,
Samo zakwaterowanie mamo czterysta dwadzieścia pięć, dalej.
czterysta siedemdziesiąt pięć.
czterysta siedemdziesiąt pięć z psem. Dalej.
Czy pana dokonać panu rezerwacji, czy nie?
Yy, no ale a ile jest ze śniadaniami?
sześćset pięćdziesiąt pięć.
Mhm. sześćset pięćdziesiąt pięć ze śniadaniami i psem.
Plus pies to będzie plus sto osiemdziesiąt, czyli osiemset trzydzieści pięć.
Mi się już, mamo, wszystko pojebało. Trzymaj panią. Ja dam mamę, dobra?
Hahaha gluczaj tele. dziesięć złotych.
Halo, mogę dać mamę?
Siemano byku, zadzwoń do mojego kumpla.
Mi rozłączyła.